Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj w zasadzie to jest ostatni film, może nie ostatni film, ale e, jeden z ostatnich filmów na tym kanale. No oczywiście może będą to jakieś pierdoły dalej wrzucane, ale to co innego. I ogółem tak, e, wróciłem po przerwie chwilowej, ponieważ po prostu nie chciało mi się nagrywać. No i pracowałem nad e, jedną fajną rzeczą, która wam jej nie powiem. No i e, mam nowy kanał, w opisie jest link. I tak na temat tego kanału, który jest nowy, aktualnie to jest taki szybki film informacyjny, ale niedługo zrobię dłuższy, e, bo teraz nie mogę, bo niestety teraz mam rozładowany telefon i muszę siedzieć na ładowarce. E, To no właśnie na tym kanale będę nagrywać jakieś pierdoły, no ogółem będę nagrywać pierdoły, bo ostatnio do mnie doszło, że wiem czemu, bo kiedyś tam miałem, tak, bardzo chciałem mieć dużo subów i do mnie doszło nareszcie, po takim długim czasie, że to wiadomo, że coś takiego się nie bierze z dupy. I moje filmy były strasznie dopracowane, niskiej jakości. Na nowym kanale wszystko będzie po rusku, no sorki za to. Ale ten kanał to będzie taki dla memów, znaczy taki memowy kanał to będzie. No. No i będę tam po prostu wrzucał jakieś pierdoły, jakieś, nie wiem, klipy z gier po rusku, czy coś takiego. No. I dobra, czekajcie na bardziej obszerny film informacyjny. Ja się będę z wami żegnał. Cześć i naura.